And I think to myself, what a wonderful world.
Right now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a meadow, cider in hand. <sighs>
Venti ma trochę dziwne marzenia, bo marzy mu się teraz w tą deszczową pogodę siedzieć na drzewie, ale to nieistotne. Hejka, tu LilianneSolis, ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Genshin Impact i dzisiaj, Venti nie graj, i dzisiaj będziemy robili evencik Windblume Festival i będzie to pierwszy odcineczek, gdzie bardzo serdecznie pozdrawiam tą osobę, która zakłóciła mój spokój nagrywania. Idź sobie. Yy, dzisiaj będzie pierwszy odcineczek lekko testowy, gdzie będę starała się zrobić tłumaczenie questu właśnie Windbloomowego. Nie wiem, jak to wypadnie, ja się postaram mniej więcej tłumaczyć najbardziej, jak to może oddać yy, treść po angielsku. Yy, I tak angielskie tłumaczenie jest złe, więc moje pewnie nie będzie lepsze, ale dla osób, które słabiej znają angielski, no to na pewno będzie coś, yy, co się przyda. A teraz już lecimy. O, już tutaj widzę.
It stopped raining already?
Cicho, Venti.
A shame.
Jakie tutaj ładne są w ogóle ozdoby i te te latają, yy, dmuchawce.
I wanted to play some more. Wouldn't gliding be faster?
Yy, czad.
Hey there, Katheryne.
No dobra, no to hejka Katheryne.
Good day, you two. It's nice to see you here at this festive time.
Yy, dzień dobry wam obu, miło cię tu widzieć w ten świąteczny czas.
So, got any jobs for us?
Yy, więc masz dla nas jakąś pracę?
Hmm.
Hmm, obawiam się, że będę miała trudności ze znalezieniem dla ciebie zleceń w najbliższej przyszłości.
I'm afraid I'd struggle to find you any commissions in the near future. With the arrival of the Windblume Festival, the only task most Mondstadters are busy with is preparing gifts for their loved ones.
Wraz z nadejściem festiwalu Windblume jedynym zadaniem większości y, osób z Mondstadtu jest przygotowanie prezentów dla swoich bliskich, ale zwyczajowo robić to samemu bez żadnej pomocy.
But it's customary to do this oneself without assistance.
Pomyśl o tym czasie jako okresie poza sezonem pracy dla Gildii Poszukiwaczy Przygód w Mondstadt.
Spring is here, love is in the air, and everyone wants to relax and enjoy themselves.
Nadeszła wiosna. Miłość unosi się w powietrzu i każdy chce zrelaksować się i dobrze bawić.
Even the cats at the tavern next door have been getting lovey-dovey with one another recently.
Nawet koty z sąsiedniej tawerny ostatnio zakochują się w sobie. Ale słodko, że nawet pokazali nam te kotki u, u Diony.
Ew. Gross.
<laughs> No tak, Paimon. Mm, obrzydliwe. Znasz to uczucie, kiedy wybiegasz z domu po miłej drzemce, mając nadzieję, że zdążysz do sklepu, zanim napoje limito- z limitowanej edycji się wyprzedadzą, tylko po to, by zdążyć na czas, by zobaczyć, jak yy, sprzedają się ostatnie dwa kieliszki prosto spod twojego nosa przez parę nieznośnych gołąbków? To jest właśnie to uczucie. Mm, to bardzo specyficzne z twojej strony. <laughs> Może wy dwaj moglibyście po prostu skorzystać z tej szansy i...
Traveler, Paimon,
Thank goodness I found you. Um...
Podróżniku Paimon, dzięki Bogu, że cię znalazłam. Mm, jest coś, w czym potrzebuję twojej pomocy.
Whoa! Sucrose?
Mm, Sucrose? Yy, wow, Sucrose.
Go ahead, Sucrose. We don't have anything else to do right now anyway.
Śmiało, Sucrose. I tak nie mamy teraz nic do roboty.
Phew. Okay.
Hmm, okej.
Here's the situation. I've been appointed as the Windblume Festival's special ambassador by the Knights of Favonius this year.
Oto sytuacja. W tym roku rycerz Favonius mianował mnie specjalnym ambasadorem festiwalu Windblume.
My task is to do good deeds for people during this festival of gratitude and love.
Moim zadaniem jest spełnienie dobrych uczynków dla ludzi podczas tego święta wdzięczności i miłości. Nieźle. A tak w ogóle, jak zdecydowali, kogo mianować? Zakręcili pustą butelką podarowaną przez Angel's Share i zakręcili wokół naszych imion. Na czyimkolwiek imieniu zatrzymała się butelka, został wybrany. Ta metoda wydaje się nieco arbitralna.
I think so too.
Też tak myślę, ale wszyscy mówili, że to po to, żeby było sprawiedliwie, więc każdy miał równe szanse, by zostać specjalnym ambasadorem.
But everyone said that it was to make it fair, so everyone had an equal chance to become the special ambassador. The thing is, I'm not great at dealing with people, so I was really daunted by it at first.
Chodzi o to, że mm, nie jestem dobry w kontaktach z ludźmi, więc na początku byłem tym naprawdę zniechęcony, ale i tak cieszę się, że dostałem tę rolę.
But I'm still glad that I got this role.
Na szczęście wymyśliłam sposób na zachęcenie się do tej pracy, co pomogło. Spójrz. Boże, to jest jakiś specyfik, ona się naćpała.
Is that a test tube?
Czy to jest probówka?
Yep, every time I do a good deed for someone, I get them to breathe into a test tube.
Tak. Za każdym razem, gdy robię dla kogoś dobry uczynek, każę mu oddychać do probówki. O Boże, to trochę creepy.
That way, I can collect every...
W ten sposób mogę zbierać tchnienia radości wszystkich. Okej, tak to jest creepy.
Sounds fascinating!
Eee, brzmi fascynująco. Czy wykorzystasz je w swoich badaniach?
Are you gonna use them in your research? Yes.
Tak. Wierzę, że oddechy radości posłużą jako cenne surowce do alchemicznej transmutacji.
I believe these breaths of joy will serve as valuable raw materials for alchemical transmutation.
Przy odrobinie szczęścia będą w stanie stworzyć coś podob- naprawdę cudownego.
With any luck, I'll be able to produce something truly...
Coś jak ekstra słodki, słodki kwiat?
Hmm.
Mmm, cholera. Teraz Paimon jest głodna. Czekaj, robisz to celowo, prawda? <laughs> Właściwie miałam na myśli coś jeszcze bardziej ekscytującego.
Actually, I meant something even more exciting than that.
Nie mogę jednak powiedzieć tego na pewno, dopóki nie uzyskam większej liczby wyników testów potwierdzających moją hipotezę. Alchemikom nie wolno wygłaszać twierdzeń, dopóki nie zostaną one w stu procentach stwierdzone. W każdym razie brakuje mi jeszcze jednego tchnienia radości.
Anyway, I'm still missing one final breath of joy.
Och, czy to wszystko, w czym potrzebujesz pomocy?
These...
To bardzo łatwe. Po prostu podaruj Paimonowi słodką madame, wtedy dostaniesz swój ostatni oddech radości. Paimon, bądź poważna.
Hey!
Hej, daj spokój. Paimon robi wszystko, co najlepsze, żeby pomóc, okej? Mm, więc czy to musi być bardziej oficjalne, yy, ceremonialne albo coś?
No, Joy isn't measured in those terms at all.
Nie, w ogóle radość nie jest mierzona w tych kategoriach. Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Czy kiedykolwiek zasiałeś ziarno owocu i dbałeś o nie, gdy rośnie? Tak, w teapocie.
In the same way those tender...
W ten sposób, w jaki te delikatne, słodkie owoce są produktem twojego czasu i wysiłku, ilość radości płynącej z doświadczenia jest dodatnio skorelowana ze stopniem trudności pokonywanych podczas tego doświadczenia. Na przykład w moim przypadku powiedziałabym, że aby doświadczyć statystycznie istotnej ilości radości, musiałabym spędzić coś w rodzaju spędzenia sześciu miesięcy na opracowywaniu formuły leku do punktu, w którym ostatecznie byłby on konsekwentnie skuteczny.
Similarly, in order to collect a significant amount of joy from other people, I have to find ways to do something sufficiently challenging on their behalf.
Podobnie, aby zebrać znaczną ilość radości od innych ludzi, muszę znaleźć sposób, aby zrobić coś wystarczająco trudnego w ich imieniu.
Oh, Paimon gets it now!
O, Paimon już rozumie. Krótko mówiąc, chcesz, abyśmy pomogli ci znaleźć ludzi, którym możesz pomóc.
For you to help!
To dosyć trudne, biorąc pod uwagę cały festiwal Windblume.
Oh, I figured since you're such experienced travelers, you might have some ideas.
O, myślałam, że skoro jesteście tak doświadczonymi podróżnikami, możecie mieć jakieś pomysły, ale nawet jeśli nie wiecie, jak do tego podejść...
You don't know how to approach this.
Dobra, Sucrose, nie bój żaby, zostaw to nam. Serio? Macie jakiś plan? Doświadczenie jest po naszej stronie. Cóż, jeśli on w to wchodzi, to Paimon też pomoże. No, przynajmniej w rozmawianiu. Ale mm, jeśli coś się nie powiedzie, czy Paimon nadal może dostać swoją sweet madame?
Oh, come on, Traveler. This is a
Ach, no dalej, podróżniku, to w końcu święto wdzięczności i miłości. Jak mogłeś odmówić?
Excuse me, Sucrose?
Przepraszam, Sucrose, czy mogłabym cię na chwilę pożyczyć? Przesyłka dla ciebie. <gasps> Ej, patrzcie, tam stała Collei! Yy, jasne.
Be right back.
Zaraz wracam.
Wait! Is that
Czekaj, czy to jest to, co Paimon myśli? To Collei, prawda? Kiedy przyjechała do Mondstadt?
Mondstadt?
No mówiłam, że ją widzę. Dobra, chodźmy zagadać.
Hi!
Tak, dokładnie, chodźmy się przywitać. O, no i zaczął nam się questik, part pierwszy. Ciekawe, ile będzie mieć partów w ogóle. O, już nas od razu wciągnęło, nawet nie miałam opcji, żeby z nią nie rozmawiać. Yy, hejka Collei! O, hejka chłopaki, co za spotkanie.
You were staring into space just now.
Przed chwilą patrzyłaś się w pustą przestrzeń. Coś nie tak? Mm, nie, nie martw się, nic mi nie jest. Właśnie przeglądałam książkę dla mondstadtowych dzieci w tamtejszym sklepie z pamiątkami.
What, Rob?
Kiedy ją przeglądałam, wypadła kartka. Napis na niej był naprawdę tajemniczy. Hmm, prawie jak przepowiednia. Jeśli potrafisz robić te rzeczy, możesz zapalić latarnię najwyższej radości i otrzymać najwyższe błogosławieństwo.
Most joy and receive these.
A do czego odnosi się te rzeczy?
Find a flower that is not of this world.
Znajdź kwiat nie z tego świata. Znajdź przewodnika, który nigdy się nie zgubi.
Find a guide who will never get lost.
Znajdź takiego, który nigdy nie skłamie.
Find one who would never lie.
Znajdź legendę, która nigdy się nie kończy.
Find a legend. Here, have a look.
Ym, w sumie cztery rzeczy. Tutaj, spójrz.
Lady who owns the store today, but she said that she didn't know anything about any papers.
Zapytałam o to panią właścicielkę sklepu, ale ona powiedziała, że nic nie wie o żadnych papierkach. Może później zapytamy o to przyjaciela. Hmm, ale którego przyjaciela? Jest wiele przyjaciół, których mamy. O, dobra, Sucrose wróciła.
Hi there. Sorry to butt in, but what's the name of that storybook you just mentioned?
Hejka, przepraszam, że się wtrącam, ale jak się nazywa ta książeczka, o której właśnie wspomniałaś? Och, to się nazywa The Boar Princess.
It was called The Boar Princess.
Czyli na nasze bardziej księżniczka dzików.
Is I've read that book, and it sounds like that note you found has no relation to the story at all.
Trochę brzmi dziwnie, ale... Okej. Okay. Hmm, to dziwne. Przeczytałam tę książkę i wygląda na to, że znaleziona przez ciebie notatka nie ma żadnego związku z historią. Hmm?
Um,
Eee...
do you know her?
Znasz ją? Niech Paimon czyni honory. Collei to jest Sucrose, alchemik z rycerzy Favonius. I Sucrose, poznaj Collei, jest stażystką leśnego strażnika z Sumeru.
Avidia Forest. Hello.
Hej. Ej, jak ona to fajnie powiedziała. Wy pewnie tego nie słyszycie, bo prawdopodobnie wam trochę wyciszyłam voice line postaci, żeby nie przeszkadzały, ale ona zrobiła takie hello <laughs> z takim po prostu znakiem zapytania.
Uh, hi.
No, Sucrose się zawstydziła.
Uh,
Chyba trochę niezręcznie. Ta, zdecydowanie niezręcznie.
uh, this is getting awkward fast.
Mm, szybko robi się niezręcznie. Obaj są tacy nieśmiali. To są fakty, Paimon.
So, Sucrose, what are your thoughts on this prophecy?
Więc, Sucrose, co sądzisz o tej przepowiedni? Czy to może być prawdziwe?
Could it be real? I,
Mm, ja... Mm, bez przeprowadzenia jakichkolwiek badań nie mogłam definitywnie skomentować.
without having done any research, comment definitively. Mm.
Dobra, Sucrose jak zawsze badania.
Um, but if you want my subjective opinion, I don't think that it's a nasty prank or anything.
Mm, ale jeśli chcesz moją subiektywną opinię, nie sądzę, że to jest paskudny żart czy coś. A czemu ona uważa, że to nie jest żart? Jedynymi ludźmi, którzy czytają książki dla dzieci, są ci, którzy mają dziecięce marzenia i wyobraźnię. Lub dzieci oczywiście. Jestem pewna, że ktokolwiek umieścił tamtę przepowiednię, zrozumiałby, że... Czy naprawdę zrobiliby to tylko po to, żeby szerzyć kłamstwa i zrujnować czyjąś niewinność? Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś był tak okrutny.
That's a great take.
To świetne ujęcie.
I love it.
Kocham to.
Exactly.
Dokładnie.
Who would want to hurt a child's feelings?
Kto chciałby zranić uczucie dziecka?
Okay, so what do you think the
Dottore. Znaczy co? Okej, więc jak myślisz, czym jest błogosławieństwo Sucrose?
Hmm.
Hmm...
Um, If I had to guess,
Gdybym miała zgadywać, może wróżka, która może spełnić ludzkie życzenia czy coś?
come true or something?
Tak, Venti będzie wróżką tego eventu spełniającą życzenia. Proszę o to, naprawdę.
And I'm afraid it might not even be worth considering.
Nie czytałam za wielu bajek, to czysta spekulacja. Obawiam się, że nie mając żadnych inf- innych informacji ani wcześniejszych badań do porównania, może to nawet nie być warte rozważenia.
Wow!
Wow! Jej domysły są naprawdę dobre. Chcę jeszcze trochę poszperać w jej głowie.
But
Ale czy będzie ją to denerwować, jeśli ciągle zadaję jej pytania? W końcu dopiero się poznaliśmy. Ach, co najlepiej powiedzieć komuś, kogo spotykasz po raz pierwszy?
first time.
Czy chciałbyś otrzymać latarnię najwyższej radości?
Uh,
Eee, cóż... Tak, to znaczy, jeśli to możliwe.
what would you wish for, Collei?
W takim razie, czego byś sobie życzył, Collei?
Um,
Mm, chciałabym mieć lepszą osobowość.
I'd wish for a
Nie, czemu ona to powiedziała, to jest przykre.
better personality. Uh-huh.
Co?
Huh?
E? Nikt tego nie ogarnia, ja też nie.
You can't waste it on that. You've got a great personality already.
Nie możesz tego zmarnować. Nie możesz tego zmarnować. Już masz świetną osobowość. To bardzo miłe z twojej strony, ale jeśli znasz mnie tak jak ja...
That's very kind of you. If you know...
Collei!
I know that voice!
Znam ten głos, to... Amberka!
Collei!
Uff, Collei.
You made good time, huh?
Dobrze się bawiłaś, co? Jesteś dużo wcześniej niż się spodziewałam.
Way earlier than I expected. I spotted your green hair way off in the distance.
Zauważyłam z daleka twoje zielone włosy.
Good thing my eyes are sharp, or I'd have missed
Dobrze, że mam bystre oczy, inaczej bym cię nie zauważyła. Amber, czy przy... dobrze sobie radzisz? Czy skończyłaś wszystkie kieszonkowe pity, które przyniosłam ci ostatnim razem?
you. You bet. They're getting yummier each time you make
Za każdym razem, gdy je przyrządzasz, stają się coraz bardziej smaczniejsze. He? E, przypomnij, Paimon, byłaś już w Mondstadt? Była, była, Dottore poszczuł nią trochę Mondstadt, jak była mała. Dawno temu dostałam pomoc od wielu ludzi w Mondstadt.
So I've been looking out for an opportunity to go back to Mondstadt and tell them all the news that I've been cured.
Więc odkąd mój Eleazar wyzdrowiał, szukałam okazji, aby wrócić do Mondstadt i przekazać im większe wieści, że zostałam wyleczona. Świetnie. Dzięki.
Thanks.
If it's okay with everyone, Collei for a walk around town.
Skoro wszystkim to odpowiada, może wezmę Collei na spacer po mieście?
I'd like to show her some of the places she didn't get to see last time.
Chciałabym jej pokazać kilka miejsc, które nie widziała ostatnim razem.
Of course. Fine by me.
Oczywiście, dla mnie w porządku.
Sure, go right ahead.
Jasne, śmiało.
I, uh...
Ja... Yy, yy, przepraszam, Amber.
Um... Sorry, Amber. I agreed to meet my traveling companions by the city gate in a few minutes, so...
Zgodziłam się spotkać za kilka minut z moimi towarzyszami podróży przy bramie miasta, więc nie mogę jeszcze iść z tobą.
Can't go with you just yet.
Oh, that's all right.
O, to dobrze. W takim razie idźcie odpocząć, a ja pójdę do Master Jean i poproszę o trochę wolnego.
Oh, <laughs> okay.
O, okej.
Traveler Sucrose, could you look after Collei for now?
Traveler, Sucrose, czy możesz na razie zaopiekować się Collei?
I'll come get her later and take her out.
Oczywiście, nie mamy nic innego do roboty, jak świętować na przykład, ale dobrze, Amber, zaopiekujemy się jakąś dziewuchą.
There's still a whole bunch of people I need to introduce.
Przyjdę po nią później i zabiorę ją... Przejdę po nią później, gdzieś ją zabiorę. Jest jeszcze cała masa ludzi, którą muszę ją przedstawić.
Sure, no problem.
Jasne, nie ma problemu. Możesz na nas liczyć.
Awesome. See you later then.
Super, do zobaczenia. O, Collei jest trochę zestresowana albo niezadowolona. Ech.
You all right there, Collei? You look kinda disappointed.
Wszystko w porządku, Collei? Wyglądasz na trochę rozczarowaną.
I'm sorry.
Przepraszam.
I'm just feeling a little shy today.
Po prostu czuję się dziś trochę nieśmiała. Nie martw się o mnie.
Don't worry about me.
Amber chce przedstawić mi większej liczbie swoich przyjaciół. Czy dam sobie radę? Do tej pory spotkałam tylko Sucrose i już mam trudności z nawiązywaniem rozmowy. Chciałabym mieć trochę więcej pewności siebie, wtedy łatwiej byłoby mi zaprzyjaźnić się z ludźmi. O, już prawie czas. Chodźmy do bramy i zobaczmy, czy przybyli. A ja już wiem, kto to będzie, bo koleżanka mi powiedziała i tutaj Sasza, serdecznie cię pozdrawiam. Yy, nie spodziewałam się, że te osoby tutaj przyjdą, ale to jest czaderskie totalnie. Patrząc na to, że ostatnio byliśmy w Sumeru. I nie, nie śmieję się teraz do ekranu. <laughs> Wcale. Jej! Ej, jak on podziwia, to wow!
Why is this humble wind have such a great view?
Dlaczego ten skromny wiatrek ma taki wspaniały widok? Wydaje mi się to zrozumiałe. Musiało upłynąć dużo czasu, odkąd ostatni raz byłeś w Mondstadt. Ponieważ to jest prawdziwa, dobra Wajuwijastra? Cokolwiek to jest Wajuwijastra. Ech.
Oh, come on. Don't tell me you don't get it.
No daj spokój. Nie mów mi, że tego nie rozumiesz.
View, Vayu, and also Mahamatra, Vayu Vyastra?
View, Waju, a także Mahamatra, Waju Vajastra. No?
No?
Nie? <laughs> Cyno, jego żarty to jest hit. O.
Tighnari, Cyno!
Tighnari, Cyno, tutaj. Uff, cieszę się, że cię widzę. Tighnari chyba jest zmęczony.
And who's this young lady?
O, a kim jest ta młoda dama?
Master?
Mistrzu, to jest Sucrose, alchemik rycerzy Favonius. My się dopiero poznałyśmy.
Sucrose, this is my teacher, Tighnari.
Sucrose to jest mój nauczyciel, Tighnari.
He's a highly respected forest watcher in Sumeru, and he's also a very famous botanist.
Jest bardzo szanowanym strażnikiem lasów Sumeru, a także bardzo znanym botanikiem.
Collei's exaggerating.
Collei przesadzasz.
I'm Tighnari.
Jestem Tighnari. Miło mi cię poznać.
Pleased to meet
Ach, więc masz też nauczyciela. Cała przyjemność po mojej stronie, pani Tighnari.
Tak, jest też niezwykle kompetentny. A to jest generał Mahamatra Cyno z Akademii Sumeru. Jest tam naprawdę popularny. Miło mi. Chociaż jeśli mogę tak powiedzieć, jesteśmy tutaj wyłącznie z powodów osobistych. Nie musicie zbytnio przejmować się naszymi oficjalnymi stanowiskami. I kolei nie ma potrzeby używać mojego pełnego tytułu. Cyno jest w porządku, lub pan, jeśli absolutnie musisz. Rzeczywiście, nie jesteśmy tu w charakterze oficjalnym, tylko po to, by dotrzymać towarzystwa Collei na jej wakacjach.
Just to keep Collei company on her vacation.
Keep me company?
Dotrzymasz mi towarzystwa, ale to wy dwaj nalegaliście na przyjście.
But it was you two that insisted on coming.
Ej, jakie słodziaki.
Collei is very important to us.
Collei jest dla nas bardzo ważna. Czuliśmy się zobowiązani do zapewnienia jej bezpieczeństwa podczas długiej, zdradzieckiej podróży do Mondstadt.
We felt obliged to ensure her safety on the long, treacherous journey to Mondstadt.
Ej, to jest trochę jak dwóch ojców przyszli ją po prostu odwieźć na imprezę, to tak to widzę.
But I've been here on my own
Ale byłam tu wiele razy wcześniej. Ej, a Traveler się uśmiechnął, widziałam to. Widziałam to.
While the General Mahamatra
A co z twoją pracą? A co jeśli się stanie coś złego pod nieobecność generała Mahamatry?
There should be no issues.
Nie powinno być żadnych problemów.
I have left my duties in the hands of my subordinates and two especially reliable helpers.
Swoje obowiązki postawiłem w rękach moich podwładnych i dwóch szczególnie godnych zaufania pomocników. O, Sucrose, ty też mówiłaś, że masz nauczyciela?
I was just going to mention that
Właśnie chciałam o tym wspomnieć. Myślę, że jesteśmy w nieco podobnej sytuacji.
somewhat similar situation.
Jestem asystentem pana Albedo, genialnego alchemika w Mondstadt.
I'm an assistant to Mister Albedo, Mondstadt's genius alchemist.
Oh, please, Sucrose.
Och! O, patrzcie, przyszedł, przyszedł!
Genius is an unnecessary epithet.
I miałam czytać, a to nagle takie...
It will serve only to leave an exaggerated impression.
Przyszedł. I zaczął mówić takie o! Och, Sucrose, proszę. Geniusz to zbędny epitet. Posłuży tylko do pozostawienia w umysłach naszych gości przesadnego wrażenia o mnie. Ech, pan Albedo, ale to obiektywna prawda.
Mister Albedo, is an objective truth.
Hej, Albedo też to jest! Świetnie, im nas więcej, tym weselej. Każdy się przedstawia i wymienia uprzejmości. Hmm, więc powiedz mi, Sucrose, skoro twoja specjalność jest bioalchemia, co wiesz o antytoksycznych właściwościach yy, Calla Lily?
So tell me, Sucrose, since your specialty is bioalchemy, what do you know about the antitoxic properties of the caliber?
Czekaj, czekaj! Czy możemy na razie wstrzymać się z nerdowskim tematem? Paimon nie chce zostać pominięty.
Oh, as it happens, I studied the Calla in quite some detail before, being species native to Mondstadt.
Och, tak się złożyło, że dość szczegółowo badałam wcześniej Calla Lily, ponieważ jest to gatunek pochodzący z Mondstadt.
I wrote a whole report on my findings.
Napisałam cały raport na temat moich odkryć.
If you're interested, Mister Tighnari, sir, I can go get it for you.
Jeśli jest pan zainteresowany, panie Tighnari, mogę panu pokazać. Ech, no Cyno chyba nie jest zadowolony, że jakaś dziewczynka randomowa go zaczepia.
Be here on vacation, and you're already thinking about how to improve your herbal medicines?
Mieliśmy być tutaj na wakacjach, a ty już myślisz o tym, jak ulepszyć swoje leki ziołowe?
Also, I thought we'd agreed to take on new identities for this trip.
Poza tym myślałem, że zgodziliśmy się przyjąć nowe tożsamości na tę wycieczkę. What? A dobrze, ciśnij go, Cyno, to miały być wakacje. Jakie tożsamości?
Mine was Adventurer Cyno, skilled desert explorer.
Mój był poszukiwaczem przygód Cyno, utalentowany odkrywca pustyni.
Tighnari's was technological consultant to the treasure hoarders, and Collei's was traveling musician.
Tighnari miał być konsultantem technologicznym zbieraczy skarbów, a Collei była podróżującym muzykiem. Czekaj, co? <laughs> No to niezłe pseudonimy. I uważasz, że odgrywanie ról jest zabawne?
Very much so.
Bardzo. On to powiedział z taką powagą i ma taką poważną minę. O Jezu, absolutnie go kocham. Chciałbym, żeby niektórzy mniej ostrożni poszukiwacze przygód w lesie Avidia rozważyli przyjazd do Mondstadt. To, czego brakuje grzybom Phil Anemo w teksturze, nadrabiają tym, że nie powodują wymiotów ani biegunki. <laughs>
Are you contemplating using some compounds from the Calla Lily as active ingredients in targeted antidote?
Czy rozważasz użycie niektórych związków z Calla Lily jako składników aktywnych w ukierunkowanym antidotum?
Yes, I gathered a few on my way here, and my initial research suggests to me that it might be worth a try.
Tak. Zebrałem kilka po drodze tutaj, a moje wstępne poszukiwania sugerują, że warto spróbować.
Okay, I got it.
O, rozumiem.
Drugs interact.
Potrzeba ogromnej ilości danych eksperymentalnych, aby ostatecznie udowodnić, w jaki sposób różne leki wchodzą w interakcję.
Estimating the total development time would be very difficult.
Oszacowanie całkowitego czasu rozwoju byłoby bardzo trudne. Dodaj czas potrzebny na zakup i dostawę niezbędnych materiałów, a nie jestem pewien, czy zdołamy ukończyć rozwój, zanim będziesz musiał wrócić.
Adding the time for procurement and delivery of essential materials, I'm not sure if we can complete development before you need to return.
Ej, Albedo coś sobie rysuje w ogóle, nie mogę. I co powiesz?
Then please, allow me to.
A. Więc proszę, pozwól mi pomóc.
Mister Albedo!
Panie Albedo! Przepraszam za moje spóźnione wejście do obecnej dyskusji.
I understand you're looking to make an antidote for poisonous fungi.
Rozumiem, że chcesz zrobić antidotum na trujące grzyby, tak?
If you happen to have some samples with you, or relevant documentation on hand, perhaps you might give me the chance to review them later.
Jeśli masz przy sobie jakieś próbki lub odpowiednią dokumentację, może dasz mi szansę, abym je później przejrzał?
But before that, I invite the three of you to look at this.
Ale zanim to nastąpi, zapraszam waszą trójkę do obejrzenia tego. Co ty nam tu dajesz? Uuu, liścik. Ustalenie dotyczące wyżywienia i zakwaterowania. Zakwaterowanie. Jedna z innych posiadłości pana Gota. Priorytet. Recepcja gildii poszukiwaczy przygód. Plan awaryjny do potwierdzenia. Jedzenie. Posiłki grupowe pierwszego dnia, po których wszyscy mogą samodzielnie organizować posiłki w różnych restauracjach i tawernach w mieście. W kwaterach przygotowane zostanie zaplecze do samodzielnego wyżywienia. Zajęcia na świeżym powietrzu. Biorąc pod uwagę zainteresowania naszych gości w zakresie zwiedzania, Sucrose, Timius, ja i niektórzy rycerze Favonius możemy towarzyszyć naszym gościom, dzieląc się na grupy, jeśli to konieczne. Zdobywanie pamiątek. Wiele metod zbierania. W Wind Comes Glory samo przebywanie na świeżym powietrzu, tworzenie poprzez alchemię różnych specyfików i rękodzieło. Obserwacje naukowe, nacisk na botanikę. Oficjalna sprawa, w tej chwili nie ma takich potrzeb.
Food and lodging arrangements?
Ustalenia dotyczące wyżywienia i zakwaterowania?
Were you quietly
Czy przez cały czas pisałeś to po cichu?
Paimon didn't even notice.
Paimon nawet tego nie zauważyła. Imponująca wielozadaniowość.
Hardly.
Raczej nie.
Rather, I should apologize for interrupting a serious discussion between trained professionals, especially after they've traveled so far to be here, when I myself am neither an adventurer, technological consultant, nor a musician.
Powinienem raczej przeprosić za przerwanie poważnej dyskusji między wyszkolonymi profesjonalistami, zwłaszcza po tym, jak przybyli tak długą drogę, aby tu być, podczas gdy ja sam nie jestem ani poszukiwaczem przygód, ani konsultantem technologicznym, ani muzykiem. Czekaj, czy on, czy on naprawdę przyjął ich te tu, tytuły z tej gry, z tego roleplayu?
Nevertheless, I would encourage you to have a knowledgeable local arrange a detailed itinerary while you're in Mondstadt.
Niemniej jednak zachęcam, aby znający się na rzeczy miejscowy zorganizował szczegółowy plan podróży podczas pobytu w Mondstadt.
Take a look.
Przyjrzyj się, a jeśli znajdziesz tu coś, co budzi zastrzeżenia, można to łatwo dostosować.
And should you find anything here to be objectionable, it can easily... This is too kind of you.
To bardzo uprzejme z twojej strony.
These arrangements are quite excellent.
Te aranżacje są bardzo całkiem doskonałe. Wygląda świetnie. Nawet Paimon ma ochotę ciągnąć się za jedzeniem i wyżywieniem. Ej, Paimon, nie jesteśmy tu tylko i wyłącznie ze względu... A co wy troje myślicie?
Wait!
Czekaj, czy opinia Paimon już się nie liczy? Paimon też jest gościem w Mondstadt, wiesz?
Thank you.
Bardzo obszerne. Poszukiwacz przygód, konsultant technologiczny i muzyk to akceptują. Dziękujemy.
To cook as well.
Tylko jedna rzecz.
Why don't we change the group dinner to a camping and cooking trip?
Chcielibyśmy też móc gotować. Może zmienimy grupową kolację na biwak i wyjazd kulinarny? Co to jest wyjazd kulinarny, Tighnari? Co to jest? Nie piecz nam grzybów.
I'll help pitch the tent.
Pomogę rozbić namioty.
I can help too.
Ja też mogę pomóc. Mm, a Paimon weźmie go do Good Hunter i zamówimy trochę przystawek. Mondstadtski Cold Cut Platter nie jest do pominięcia. Dobry pomysł.
Great.
Świetnie.
Then it's decided.
Wtedy to jest postanowione. Sucrose i ja zaprowadzimy waszą trójkę do waszej gospody na szybki odpoczynek.
Sucrose and I will bring the three of you to your inn for a quick rest.
Wy dwoje spotkajmy się dziś wieczorem nad jeziorem.
You two, let's meet by the lake this evening.
I co? I czy my... I tak, idziemy do Good Hunter. Najpierw na jakąś kolacyjko coś. W ogóle chodzenie na Windblumie Ventim to jest po prostu tak czaderskie. Ale dobra, Sara.
Hey, Sarah.
Hej Sara, czy możemy dostać Cold Cut Platter na wynos?
Sure.
Jasne, zaraz się pojawię.
Coming right up. Would you like anything else?
Chcesz coś jeszcze zamówić? Mm, czy my... Mm, chcemy coś jeszcze? Ech, to będzie wszystko.
Um, okay.
Ech, Okej, dobra. Tak, to wszystko. Mm, wiesz co? Zamówmy też Sweet Madame. <gasps> Tak! Jesteś najlepszą osobą na świecie, Traveler. Paimon da ci kwiatka z tego dania Sweet Madame w ramach festiwalu Windblume.
No need to worry about that.
Tylko nie psuj sobie apetytu na później.
Paimon can make room for good eats.
Hehehe, nie musisz się o to martwić. Paimon może zrobić miejsce na dobre jedzenie. Mm, dobrze, chwileczkę. W czasie, w którym Sara pakuje nam na wynos jedzenie, Paimon pałaszuje całą Sweet Madame. Mm, to było świetne.
That was a Windblume treat, and Paimon wishes it could be the Windblume Festival every day.
Jeśli to była... Jeśli to była uczta dla Windblume, to Paimon chciałaby codziennie, aby odbywał się Windblume. Dobra, więc Paimon sobie zjadła, a z Cyno i tam całą resztą spotkamy się już po prostu w następnym odcinku, bo mniej więcej powinno być już pół godziny nagrania. Ym, Możecie dać mi w razie czego jakieś porady co do tłumaczenia yy, Genshina, jak wam, czy wolicie jak leci najpierw głos postaci, czy tak jak tutaj było wyciszone, tylko gdzieś tam lekko w tle, jak to wy tam to widzicie, jakieś rady, tipy i tak dalej. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Pa!